Cześć wszystkim w ten piękny majowy popołudniowy dzień, jeśli tak można powiedzieć. Witam Was w odcinku filmiku takim specjalnym przedstawiającym nowy produkt na getimproved. Uważam, że to jest na tyle taki duży krok do przodu, który po prostu zasługuje na to, żeby po prostu posiadać własny filmik z własnym opisem, co to tak naprawdę jest, a mówimy tutaj o mentoringu. To jest taka usługa, taki produkt, który będzie tak naprawdę bardzo rozbudowany i będzie zawierał w sobie tak naprawdę część innych produktów ze strony getimproved, które możecie zdobyć tak naprawdę w takiej paczce. Mentoring, słuchajcie, to będzie okres. To będzie okres 30 dni, przez którym ty i ja tak naprawdę razem będziemy sobie próbować osiągnąć po prostu jakiś lepszy wynik w twojej karierze League of Legends. Mentoring bym porównał do takiej sytuacji ze swojego życia, jak za każdym razem jak grałem z jakimiś znajomymi, to miałem taki charakter, takie podejście do gry, że zawsze musiałem powiedzieć jakieś słówko, musiałem kogoś poprawić i tak dalej. I na bazie tego tak naprawdę przez okres tych tak naprawdę kilku tygodni zawsze ktoś tam coś z tego zyskiwał i stawał się po prostu troszeczkę lepszy i tak dalej, i tak dalej. I taki mentoring właśnie bym porównał do czegoś takiego, że my, ty jako osoba, że tak powiem, taki mój uczeń, tak, nabieramy takiej indywidualności, w sensie ja nabieram do twojego przypadku takiej indywidualności, jeśli to tak można powiedzieć, i spędzamy ze sobą troszeczkę więcej czasu i ten czas głównie jest nakierowany po to, żeby wycisnąć z ciebie jak najwięcej. Uważam, że takie różnice między coachingiem a mentoringiem to jest to, że przykładowo na coachingu spotykamy się na godzinę 2, 3 i to jest wszystko, tak? I ty po tym okresie możesz coś zapomnieć, możesz czegoś nie robić i tak dalej. Mentoring ma nad sobą to, że ty dostajesz o wiele więcej niż te sesje coachingowe, o którym zaraz powiem więcej, ale też cały czas ja mam wgląd w twoje gry, w to jak grasz, ponieważ spotykamy się też na jakieś gry wspólne i tak dalej, i tak dalej. I my naprawdę przez ten okres 30 dni możemy dużo zdziałać. Możemy się dużo nauczyć, możemy dużo zdziałać. Dlatego też uważam, że to może być, tak jak napisałem też w ogłoszeniu, taka mała rewolucja, jeśli chodzi o coachingi, sesje treningowe i tak dalej. Uważam, że to naprawdę ma fajny potencjał, że to może fajnie działać w praktyce, czyli po prostu, wiesz, ty jako użytkownik <laughs> kupujesz sobie po prostu taki mentoring na 30 dni, my nawiązujemy ze sobą kontakt, ustalamy co i jak i po prostu zaczynamy taki 30-dniowy, że tak powiem, kurs szkoleniowy, no tak można to powiedzieć, I po prostu walczymy. Walczymy o lepszą dywizję. To nie jest oczywiście tak, że ja na każdy jeden dzień poszczególny będę miał dla Ciebie coś zaplanowane, tak nie działa, ale chodzi o to, że najlepiej, żebyś Ty też sobie wybrała taki okres, że wiesz, że przez ten czas troszkę tego czasu na tą grę spędzisz i będziemy mogli to po prostu owocnie po prostu wykorzystać, tak? Co wchodzi w skład mentoringu? Słuchajcie, tutaj jest o tyle fajne, że tak, po pierwsze dostajecie ode mnie e-booka. Osoby, które kupują mentoring na 30 dni, czyli ten przynajmniej na 30 dni, dostają ode mnie e-booka dożywotnio. Macie do wykorzystania dwie sesje coachingowe i jedną sesję konsultacji, czyli 3 godziny tak naprawdę mamy takiego indywidualnego treningu przez te 30 dni. No i oczywiście poza tym mamy stały ze sobą kontakt, zapraszam Cię cały czas na wspólne gierki, które są nastawione właśnie na taką analizę, na taki delikatny coaching, ale też żebyśmy troszeczkę się przy tym fajnie bawili, no bo to jest jednak cały czas gra, prawda? Co jeszcze Ci mogę zagwarantować, to że każdy z Was, każda osoba będzie miała ode mnie indywidualne podejście. Czyli to nie będzie taka masówka, że przykładowo zapisze się 10 osób, chociaż to i tak by był bardzo dobry wynik na mentoring i po prostu to będzie taka masówka. Nie. Każdy z Was gwarantuje Tobie to, że to będzie naprawdę indywidualne podejście. Będziemy też robić sobie regularne analizy op.gg i dodatkowo każdy z Was, każda osoba, która się decyduje na taki mentoring, będzie miała dostęp do prywatnego takiego kanału naszego na Discordzie, gdzie będą też ciekawe rzeczy, takie fajne informacje, ogólnie, które uważam, że mogą Wam się przydać. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądać, ale mam taki zarys tego wszystkiego i to będziemy chcieli po prostu wprowadzić w życie. I tak naprawdę tak w skrócie to jest chyba tyle o mentoringu. Mam nadzieję, no ogólnie słowo mentoring to nie jest coś, co ja wymyśliłem, to jest wzięte oczywiście ogólnie, że tak powiem, ze świata rozwoju. Czyli jakbym to miał jeszcze podsumować, tak jak też to jest napisane oczywiście na GetImproved, jak sobie wejdziemy w mentoring, dostaniesz po prostu ode mnie książkę, dostaniesz ode mnie kilka godzin razem, kontakt razem i pracujemy razem nad Twoim sukcesem, tak? Powiem Wam tak szczerze jeszcze dodatkowo, że był taki okres kilku ostatnich miesięcy, że tych konsult, tych coachingów i tak dalej, tego było naprawdę bardzo dużo i powiem Wam, że nawet ja dużo się z tego nauczyłem, w sensie, jeśli chodzi o moją osobę, to już pewnie wiecie, że u mnie był ten problem z mentalnością, ale ostatnio tych naprawdę dziesiątki, dziesiątki godzin coachingowych, tak naprawdę co przerobiliśmy przez ostatnie miesiące, to naprawdę dużo mnie nawet nauczyło, z czego jestem taki zadowolony, że mimo tego, że ja już jestem takim wyjadaczem i cały czas was tego uczę, to mimo tego, że wy z tego korzystacie, to jeszcze tak naprawdę ja z tego korzystam, ja się udoskonalam i tak naprawdę mija już ponad rok GetImproved jest na rynku, a i to jest fajne, że cały czas tak naprawdę idziemy do przodu, moja wiedza się poszerza, wasza, przez co też jest bogatsza i to tak naprawdę tak bardzo fajnie działa.
Może tak jeszcze na koniec sobie powiemy, dla kogo jest ten mentoring. Słuchajcie, tak naprawdę dla każdego, kto chce coś osiągnąć, tak? Getimproved jest dla każdego, kto chce coś osiągnąć w League of Legends. Jak już to mówiłem nieraz, to nie są jakieś ambitne, to nie muszą być jakieś, przepraszam, to nie muszą być jakieś strasznie duże plany typu challengerzy i tak dalej. Słuchajcie, chcecie być golda, silvera, wyjść z irona, chcecie być platyny, diament, cokolwiek. Ja naprawdę staram się wam w tym pomóc. I mentoring jest kolejnym takim narzędziem, które wam w tym pomoże, tak? To jest, jakbym tutaj cytował po prostu stronę. Jesteś ambitny, nie radzisz sobie w grze, nie wiesz, co robić źle, pomożemy. Chciałbyś osiągnąć wyższą dywizję? Pomożemy. Chciałbyś poprawić sobie umiejętności? Pomożemy. Masz, no nie wiem, próbowałeś wiele razy, cały czas nie udaje cię, nie wiesz, gdzie jest problem, nie wiesz, gdzie jest błąd, pomożemy. Nie wiesz, jak osiągnąć jakąś dywizję, nie wiesz, jak się za to zabrać, naprawdę też wszystko sobie damy z tym radę i tego jest jeszcze, jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Uważam, że mentoring ma też taki duży plus, że masz ty teoretycznie, jako osoba, która jest mentorowana, jeśli tak to mogę powiedzieć, ma taką presję, że hej, ten Lovable tam będzie na mnie patrzył, muszę się skupić, tak? Przez cały miesiąc ja analizuję twoją OPGG, to naszą historię i z jaką dywizją zaczynamy, z jaką kończymy, jak to wszystko nam tam się ułoży i uważam, że to jest takie podejście do tego, że hej, no jak już za to zapłaciłem, jak już coś na tym pracuje razem ze mną, no to muszę się do tego przyłożyć i uważam, że to jest też taka duża przewaga właśnie nad coachingiem, prawda, że no zainwestowaliśmy to troszeczkę pieniążków, troszeczkę czasu to inwestujemy, pasowałoby się do tego przyłożyć i coś osiągnąć, prawda. Postanowiłem, że w mentoringu też będziecie mieć e-booka, dlaczego by nie? To jest już, tak jak mówiłem, taka paczka tak naprawdę tego wszystkiego. Już mówię, troszeczkę wam tam wychodzę na rękę, dając to wszystko, ale uważam, że zasługujecie na to, jesteście fajną społecznością. Co do ceny mentoringu, wiecie co, na razie nie wiem. Na razie na dzień dzisiejszy jest to cena promocyjna 150 zł na 30 dni. Nie ukrywam, że to jest tylko na start, prawdopodobnie jednak potem będę chciał zejść do ceny 200 zł, znaczy wskoczyć na cenę 200 zł, no ponieważ wiecie, same sesje coachingowe to jest 80 zł. Konsultacja to jest już 110 zł. Coaching to już mamy razem 150 zł. Analizy OPGG i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę ta kwota śmiało by mogła przyrosnąć do 200 zł, dlatego 200 zł oczywiście tutaj mówię o tej regularnej cenie. Przez kilka pierwszych tygodni będziecie mieli to za 150, więc uważam, że to jest fajne. Fajna, fajna oferta, wydaje mi się, że warto skorzystać i po prostu spróbować, prawda? Ja uważam, że w życiu trzeba wszystkiego spróbować, w sensie ja wiem, że dużo wątpliwości jak zawsze się pojawi i tak dalej, i tak dalej, gdzie ja tyle wydam na grę i tak dalej, ale uważam, że każdy z was chce tam jakiś, chciałby coś osiągnąć. W sensie ja uważam, uważałem i będę uważał, że Liga Legend to jest niby tylko gra, ale to jest też aż gra, która tak naprawdę towarzyszy nam non-stop, non-stop do niej wracamy, non-stop coś tam robimy w tej Lidze Legend, więc dlaczego by nie zainwestować troszeczkę tych pieniążków, troszeczkę naszego czasu, żeby w tą grę być lepszym, żeby lepiej ten czas nam mijał w trakcie grania tej gry i tak dalej, i tak dalej, prawda? Wasza decyzja, to jest wasza oczywiście decyzja, jak do tego podejdziecie, czy będziecie chcieli skorzystać, czy nie, ale uważam, że warto. Chciałbym Was też zaprosić do tej wspólnej przygody, bo też jestem troszeczkę tym podjarany. Bardzo się cieszę, że coś takiego mogę wypuścić, taki nasz wspólny projekt, który będziemy tak naprawdę ciągnąć przez kilkadziesiąt dni. Wiadomo w jakim celu. I tak naprawdę to wszystko. Jeśli mielibyście jakieś pytania, to wiadomo, Instagram, Discord, maile, YouTube, śmiało możecie pisać. Ja Wam życzę udanego popołudnia, udanego dnia. Na razie.